Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy istnieje zdanie tak potężne, że powtarzane zaledwie przez trzy minuty dziennie mogłoby całkowicie odmienić twoje życie finansowe? Wyobraź sobie przez chwilę, że sekret przyciągnięcia wygranej na loterii nie tkwi w wybranych liczbach ani w tak zwanym szczęściu, lecz w sposobie, w jaki twój umysł łączy się z wszechświatem i przekazuje energię rzeczywistości. To, co zaraz odkryjesz, nie jest zwykłą techniką, lecz bramą do naturalnej manifestacji obfitości. Kiedy mówimy o tworzeniu bogactwa, wielu ludzi wątpi, sądząc, że to tylko fantazja. Jednak gdy umysł zaczyna wibrować na właściwej częstotliwości, wszechświat zaczyna odpowiadać. Wszystko, co naprawdę czujesz, staje się niewidzialnym poleceniem, które pole energetyczne odczytuje i odtwarza. Powtarzając jedno jedyne zdanie z emocją i intencją przez trzy minuty, coś zaczyna się w tobie przestawiać. Ta praktyka sprawia, że poczucie bycia zwycięzcą zastępuje wątpliwość. A kiedy to nastąpi, prośba przestaje istnieć i pojawia się wdzięczność. W tym stanie wszechświat zaczyna się reorganizować na twoją korzyść, wysyłając znaki, zbiegi okoliczności i możliwości, które zbliżają cię do zwycięstwa. Pomyśl, ile razy wyobrażałeś sobie życie wolne od długów, pomaganie rodzinie i pełnię komfortu. To pragnienie nie jest kaprysem. To wołanie twojej milionerskiej wersji, tej części ciebie, która już to osiągnęła i próbuje teraz poprowadzić cię z powrotem do przeznaczenia. Zdanie, którego się nauczysz, jest kodem wibracyjnym zdolnym połączyć dwie wersje ciebie. Tę, która pragnie, i tę, która już zdobyła. Ale istnieje jeden kluczowy sekret. Słowa działają tylko wtedy, gdy są naładowane emocją. Jeśli powtarzasz je chłodno i mechanicznie, nic się nie wydarzy. Kiedy jednak czujesz każdą sylabę jak absolutną prawdę, podświadomość przyjmuje to doświadczenie jako fakt. Od tej chwili zaczyna ona porządkować sytuacje, decyzje i drogi tak, aby urzeczywistnić to, co zostało uznane za wewnętrzną prawdę. Możesz się zastanawiać, czy to naprawdę działa. Tak, działa, ale tylko wtedy, gdy naprawdę się oddasz. Nie chodzi o czekanie na cud, lecz o pozwolenie, by przebudziła się twórcza energia, która już w tobie istnieje. Ludzie na całym świecie przemienili swoje życie, stosując tę samą zasadę, zgłaszając niespodziewane zyski, nowe szanse finansowe, a nawet wygrane na loterii. Wszystko zaczęło się od wiary i konsekwencji. Dlatego chcę, byś wziął w tym udział aktywnie. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i poczuj w dłoniach wibrację zwycięstwa. Wyobraź sobie los z wygraną, ogłoszenie twojego imienia, radość na twarzach bliskich. To uczucie jest kluczem. Napisz w komentarzu, jestem już milionerem.
To zdanie to aktywacja energetyczna. Każdy komentarz tworzy łańcuch wiary i obfitości, który wzmacnia wyniki wszystkich. Akt pisania to coś więcej niż wyrażenie, to materializacja. To jak zasianie nasiona w żyznej glebie wszechświata. Im więcej osób to robi, tym silniejsze staje się pole wibracyjne. Nie wahaj się. Ogłoś swoje zwycięstwo, poczuj swoją obfitość, potwierdź, że los z wygraną już do ciebie należy. W ten sposób tworzysz niewidzialny most między teraźniejszością a dostatnią przyszłością, która już jest ci przeznaczona. Manifestacja to proces aktywny. Każde polubienie, każdy komentarz, każde udostępnienie jest jak cegła, która buduje most między pragnieniem a urzeczywistnieniem. Kiedy angażujesz się w energię dobrobytu, twoja rzeczywistość odpowiada proporcjonalnie. To nie jest zwykły film czy tekst, to świątynia wibracyjna, punkt spotkania umysłów, które budzą się do tej samej prawdy. A teraz przygotuj się na kolejny krok, zanurzenie w praktyce trzech minut. Ta prosta, a zarazem potężna technika ma moc całkowicie zmienić twoją wibrację. Większość ludzi wierzy, że szczęście jest przypadkowe, lecz szczęście to tylko odbicie stanu świadomości. Kiedy ktoś wibruje w niedostatku, przyciąga brak. Kiedy wibruje w pewności, przyciąga obfitość. Istnieją ludzie, którzy wygrali na loterii więcej niż jeden raz, i to dowodzi, że ten fenomen nie jest przypadkowy. Istnieje ukryty kod w sposobie, w jaki umysł tworzy rzeczywistość, a tym kodem jest wibracja. Gdy w swoim wnętrzu przyjmujesz tożsamość zwycięzcy, wszechświat odpowiada w harmonii. Świadomość jest jak antena, jeśli jest nastrojona na niewłaściwą częstotliwość, dociera do niej jedynie szum. Jednak kiedy dostroisz swój umysł do częstotliwości bogactwa, zaczynasz odbierać przepływ obfitości z niezwykłą jasnością. I wtedy wszechświat mówi, teraz mogę ci przekazać to, co od zawsze było twoje. Kropka. Wyobraźnia jest narzędziem twórczym. Nie wysiłek fizyczny ani liczba kupionych losów, lecz zdolność przeżywania wewnętrznie sceny zwycięstwa, tak jakby już się wydarzyła, otwiera bramę manifestacji. Zamknij oczy i zobacz siebie świętującego, patrzącego na konto bankowe z wymarzoną sumą, czującego wolność finansową. To właśnie ta emocja otwiera kanał manifestacji. Wszechświat nie rozumie słów, on rozumie wibracje. Kiedy dziękujesz, zanim otrzymasz, pokazujesz pełne zaufanie, a to zaufanie jest sygnałem, który przyciąga wszystko, czego pragniesz. Podświadomość reaguje tylko na to, co odczuwane jest z intensywnością. Dlatego każde powtórzenie musi być nasycone prawdziwym uczuciem. Ta codzienna praktyka trzech minut jest jak zasianie potężnego nasiona w glebie twojego umysłu. A jak każda roślina, potrzebuje podlewania, nie pośpiechu. Jeśli codziennie przekopujesz ziemię, by sprawdzić, czy nasiono już wykiełkowało, niszczysz proces. Trzy minuty całkowitego zaangażowania są warte więcej niż godziny mechanicznego powtarzania. To intensywność tworzy efekt wibracyjny.
Wielu, którzy zastosowali tę technikę, donosiło o niezwykłych zbieżnościach, snach z numerami, impulsach, by kupić los w konkretnym miejscu, czy drobnych wygranych, które potwierdzały, że są na właściwej ścieżce. Każdy dzień praktyki tworzy nową warstwę energetycznego wyrównania. Tak budujesz pole manifestacji. To właśnie różni tych, którzy tylko pragną, od tych, którzy naprawdę tworzą. Trzy minuty dziennie, pełne emocji i wiary, pozwalają ci żyć rezultatem, zanim się urzeczywistni, to zamienia niemożliwe w nieuniknione. Zwycięstwo objawia się w chwili, gdy decydujesz się żyć tak, jakbyś już posiadał to, czego pragniesz. To punkt zwrotny, moment, w którym twój umysł przestaje próbować wygrać i zaczyna rozpoznawać obfitość jako coś naturalnego. Różnica między pragnieniem a manifestacją tkwi w cichej pewności tych, którzy już czują nagrodę pulsującą w ich wnętrzu. Zarezerwuj teraz swoje trzy święte minuty dnia, by zanurzyć się w tym stanie. Zamknij oczy i wypowiedz z emocją. Jestem już milionerem. Dziękuję, wszechświecie. Niech każde słowo przejdzie przez twoje ciało. Poczuj zmianę powietrza, drżenie serca, spokój umysłu. Na koniec napisz to zdanie w komentarzu, jako publiczne potwierdzenie twojej nowej rzeczywistości. Aby wzmocnić energię, zadeklaruj także: zwycięski los jest już w moich rękach. Im więcej osób emituje tę samą wibrację, tym silniejsze staje się wspólne pole energetyczne, które popycha każdego ku zwycięstwu. Tak zwykły film zamienia się w rytuał kwantowy, w którym tysiące umysłów dostrajają się do tej samej częstotliwości obfitości. Istnieje ukryty sekret w tym, jak podświadomość reaguje na te deklaracje. Kiedy go zrozumiesz, trzy minuty stają się wibracyjnym portalem zdolnym przyciągnąć fortunę z niezwykłą precyzją. Tę technikę stosowałem ja i wiele innych osób. Po kilku dniach praktyki wygrałem nie raz, lecz pięć razy z rzędu. Na początku umysł racjonalny stawiał opór, ale ciekawość i oddanie otworzyły drogę. Pierwszej nocy powtarzałem słowa przed snem. Poczułem dreszcz wzdłuż kręgosłupa i wrażenie, że ciało reaguje, jakby już wygrało. W kolejnych dniach zaczęły pojawiać się zbiegi okoliczności. Śniły mi się liczby, czułem impuls, by pójść w inne miejsca, i gdy sprawdziłem wyniki, znak był jasny, wygrałem. Pozostałem wierny praktyce. Trzy minuty dziennie, zawsze z prawdziwym uczuciem. W mniej niż dwa miesiące przyszły kolejne cztery nagrody. To nie była magia, to była spójność wibracyjna. Podświadomość została przeprogramowana, by akceptować zwycięstwo jako fakt. Przyjaciółka, zadłużona i niewierząca, spróbowała tego samego. Najpierw się śmiała, ale po kilku dniach zaczęła wygrywać. Spłaciła długi i odbudowała życie.
Inny uczestnik, bez pracy i nadziei, postanowił uczynić z tych trzech minut swój ostatni ratunek. W mniej niż rok wygrał dwa razy i przyciągnął nowe możliwości. Pieniądze były tylko początkiem, prawdziwą nagrodą była wewnętrzna przemiana. Kiedy podświadomość się przekonuje, rzeczywistość zewnętrzna się ugina. Sekret jest prosty, podświadomość nie rozróżnia wyobraźni od faktu. Rejestruje wszystko, co przeżywane jest z emocją. Dlatego nie wystarczy powtarzać słów, trzeba je czuć. Poczuj ciężar losu w dłoniach, usłysz radość, zobacz uśmiechy. Każdy szczegół aktywuje mózg tak, jakby wszystko już się wydarzyło. Od tego momentu twój umysł zaczyna tworzyć niewidzialne mosty między tym, co czujesz, a tym, co manifestujesz. To jak strojenie radia, kto wibruje w zwątpieniu, słyszy szumy, kto wibruje w pewności, słyszy czystą melodię obfitości. Każda emocja jest energetycznym hasłem. Kiedy wypowiadasz „jestem już milionerem” z prawdą, wszechświat odpowiada bez wahania. Ale jeśli mówisz to mechanicznie, bez uczucia, wibracja się rozpada. dziewięćdziesiąt procent ludzi popełnia ten błąd. Mówią, ale nie czują. Emocja jest kluczem. To ona porusza energię i przemienia zwykłe zdanie w dekret stwórczy. Jedno zdanie wypowiedziane z głębi serca ma większą moc niż tysiąc pustych słów. Dlatego ćwicz powoli, z pełną obecnością. Wyobrażaj sobie liczby, wizualizuj los, poczuj dreszcz zwycięstwa. Nie wyznaczaj terminów, ufaj. Każde powtórzenie to podlewanie nasiona, które w ciszy dojrzewa, aż zakwitnie w rzeczywistość. Gdy wibracja jest gotowa, nagroda się pojawia. To nieuniknione. Most zdarzeń zaczyna się formować. Sny, zbiegi okoliczności, intuicje, niespodziewane spotkania. To nie przypadek, to znaki, że wszechświat dostrają częstotliwość twojego zwycięstwa. Niektórzy widzą kombinację liczb, inni są prowadzeni w konkretne miejsca. Każdy detal to fragment mostu prowadzącego do manifestacji. Im bardziej ufasz i dziękujesz, tym szybciej ten most się umacnia. A jeśli jeszcze nie widzisz znaków, wypowiedz mimo to, wszechświat już mnie prowadzi. To zdanie otwiera drzwi, by wydarzenia mogły się ujawnić. Zamknij oczy i poczuj, już wygrałem. Dziękuję. Stało się. Zobacz całą scenę, los w dłoniach, ogłoszenie nagrody, radość rodziny, pełnię wolności. To wibracja zwycięstwa, która zapisuje się głęboko w twojej podświadomości. Napisz w komentarzu, już zamanifestowałem swoje zwycięstwo. A jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić energię, powiedz, akceptuję, zasługuję, jestem już milionerem.
Każde słowo to cegła w budowie twojej nowej rzeczywistości. To nie szczęście, to zestrojenie. Nie przypadek, lecz wibracja. Nie próbujesz wygrać, po prostu rozpoznajesz to, co już jest twoje. Zwycięski los istnieje w polu energetycznym, czekając tylko, aż twoja częstotliwość go dosięgnie. Zwycięstwo jest nieuniknione dla tego, kto czuje, zanim zobaczy. Wszechświat już odpowiedział. A teraz pozostaje tylko jedno: wibruj jak milioner, którym już jesteś.